Dobra. Tam jest torta.
Dobra, macie opening jak co. Gdzie to jest? Udostępnij ekran. Macie?
Ta mam.
Dobra. Do pudełek. Jedzie ciuchcia.
Jadą kurwa pieniążki.
Jadą pieniądze właśnie.
Ale wkurwiała mnie strasznie ta animacja.
Dobra, jak myślicie ile? Dobra, mamy 11. Dobra, zobaczymy ile daje.
Ja te pierwsze otwierałem.
Dobra, i gówno już. Gówno. Dobra, następne. Co to jakiegoś PZ, a co to jest?
Jej. Czwórka chyba, no dwójka.
Bójka, ja pierniczę.
Ale poprzednie święta były lepsze, bo było więcej premek do wygrania ósmego tieru.
Ale jaki niefart, no.
Nie.
Jak to mniej?
Były 4, a teraz są 5 bramek do gry.
Mi się zdawało, że było więcej.
Oj, nic nie dostanę.
Defender chyba był, Buraska na pewno była, bo Buraskę dostałem z paczek.
Ta gra mnie nienawidzi.
W tamtym roku nie było Defendera. Parę lat temu był Defender.
Patrzcie, jakie to żmije, nic.
Kurwa. Ale golda chociaż trochę.
No.
Ach, piąty tier.
Ja pierniczę.
O kurde.
Ja pierdolę.
A, jakie to wredne. No nic nie dostanę.
O, ty możesz tak grać.
Chociaż jedną ósemeczkę, proszę.
O, półbani. Fajnie.
I ostatnia paczka, patrzcie. I będzie premka, proszę, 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 proszę. Jakie żmije, nic.
No chuj. Masz puchatego misia na pocieszenie.
1250 golda. Szmaty, dziwy i nic więcej. A jebał was pies. 13 tysięcy golda i nic. Szmaty, jebał to.